Rozpieszczone psy to z pozoru takie, które mają sielskie życie, czyli nieograniczoną ilość zabawek oraz smakołyków, a także możliwość spania w łóżku z właścicielem. W rzeczywistości jednak określenie to oznacza zupełnie coś innego, czyli przede wszystkim psa źle wychowanego. Po czym więc poznać, że pies jest rozpieszczony? Szczekanie za każdym razem, gdy pies czegoś chce, jest jedną z najwyraźniejszych oznak rozpieszczenia. Czworonóg, który nauczył się, że za każdym razem jak szczeknie, dostanie wszystkie zachcianki, nie zaprzestanie tego robić. Czy chodzi o zabawkę, smakołyk, czy też uwagę właściciela, pies zawsze będzie szczekał. Zaczepianie przechodniów i skakanie na ludzi to kolejne zachowanie, które właściciel powinien opanować. Nawet jeśli opiekunowi odpowiada, że jego zwierzak tak radośnie się z nim wita, to mimo wszystko nie powinien tego robić z każdym napotkanym człowiekiem na ulicy. Porywanie jedzenia z talerzy w kuchni, albo co gorsza, od obcych ludzi, to kolejna ważna oznaka niewychowania i rozpieszczenia. Przyzwalanie na takie zachowania i brak żadnych konsekwencji sprawiają, że pies szybko opanowuje sztukę rabowania jedzenia oraz żebrania. Czworonoga warto nauczyć, że takie zachowanie jest niedopuszczalne, tym bardziej, że nierzadko może prowadzić do zjedzenia czegoś, co może psu zwyczajnie zaszkodzić. Czworonóg niereagujący na komendy, który na spacerze robi to, co chce, to rzecz jasna przejaw rozpieszczenia. Pies puszczony luzem i robiący, co mu się żywnie podoba, może bardzo uprzykrzyć życie wszystkim innym spacerowiczom. Podgryzanie smyczy i rąk wbrew pozorom jest kolejną oznaką rozpieszczenia i nieposłuszeństwa. Choć szczeniaki, które to robią, wyglądają uroczo, lepiej je szybko tego oduczyć. Gdy pies dorośnie, stanie się to naprawdę uporczywym problemem i spacer stanie się i dla czworonoga, i dla właściciela niezwykłą udręką. Jeśli to pies decyduje, czy i kiedy bawić się z właścicielem, wyraźnie znaczy to, że przejął on dominację nad człowiekiem. Jeśli pies odżywia się i śpi lepiej od właściciela, to definitywny przejaw rozpuszczenia zwierzaka. O ile jeszcze wyszukane karmy i smakołyki mogą wyjść psu na zdrowie, o tyle spanie na środku łóżka i uważanie, żeby zwierzaka przypadkiem nie obudzić, jest już przesadne. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału i o pozostawieniu łapek w górze.